Witam, w tym filmiku pokażę, w jaki sposób przy pomocy programu Statistica można rozwiązać następujące zadanie. Tabela zawiera wyniki testu myślenia technicznego 9 chłopców i 10 dziewcząt. Zakładając normalność rozkładu, ustalić, czy różnica między uzyskanymi średnimi jest istotna. Pierwszym krokiem jest postawienie odpowiednich hipotez. Mamy hipotezę zerową o równości średnich, czyli średnia M1 jest równa średniej M2 i hipotezę alternatywną o różności. Nasze próby są niezależne, dlatego że porównujemy dwie różne populacje pod względem jednej cechy. Użyjemy opcji statystyka, statystyki podstawowe, test T dla prób niezależnych, albo względem grup, albo względem zmiennych. Nasze dane z tabeli mogliśmy umieścić w pliku na dwa różne sposoby. Pierwszy sposób, jak widzimy, to umieszczamy wartości dla chłopców i dla dziewcząt w dwóch różnych kolumnach. I drugi sposób, umieszczamy te wartości w jednej kolumnie, ale dokładamy jeszcze jedną zmienną grupującą, w tym przypadku jest to płeć osobnika. W tym pierwszym przypadku korzystamy z opcji statystyka, statystyki podstawowe, test T dla prób niezależnych względem zmiennych. Jeżeli chodzi o ten drugi plik, to używamy testu T dla prób niezależnych, ale względem grup. Więc wybieram tę drugą opcję względem zmiennych i klikam OK. Teraz określam zmienne, czyli pierwszą listę mam chłopców, drugą listę mam dziewczęta. Klikam OK i podsumowanie. Otrzymuję arkusz wynikowy i w tym arkuszu mamy następujące informacje. Mamy średnią dla grupy pierwszej, dla grupy drugiej, wartość naszego testu, liczbę stopni swobody, p-wartość, liczebności dla obu grup. Dalej mam informacje na temat odchyleń standardowych dla obu grup i wartość testu oraz p-wartość dla testu o jednorodności wariancji. Więc jak widzimy, tu mamy p-wartość tego testu równą 0,9 w zaokrągleniu, więc jest na pewno większy od alfa, czyli mamy brak podstaw do odrzucenia hipotezy o równości wariancji dla obu grup.
Teraz spisujemy sobie wartości testowe, czyli chodzi o tą wartość T, DF i P i przystępujemy do analizy naszych wyników. Więc przepisałem wartość testu, liczbę stopni swobody oraz p-wartość. I jako że poziom istotności nie był podany w warunkach zadania, to obrałem alfa domyślnie 5 setnych. Teraz konstruuję obszar krytyczny. Więc w tym celu używam rozkładu t Studenta. Tu mam na wykresie jego gęstość. W związku z tym, że hipoteza alternatywna była ze znakiem różności, mam sumę podobszarów symetrycznych, takich, że każdy podobszar ma pole alfa drugich. Teraz poszukuję w tym miejscu wartości krytycznej T alfa DF, czyli mam poziom 5 setnych i u nas mamy 17 stopni swobody. W tym celu na początku otwieram tablicę, czyli otwieram tablicę, mam wartości krytyczne rozkładu t Studenta. Jak widzimy, mam taką samą sumę podobszarów i w kolumnie dla alfa równego 5 setnych szukam wartości dla 17 wiersza. Czyli jak widzimy, mamy 2,11, to jest nasza wartość krytyczna. I pokażę jeszcze ewentualnie, jak obliczamy tę wartość w kalkulatorze prawdopodobieństwa. Więc wybieram opcję statystyka, kalkulatory, rozkłady. Określam rozkład na rozkład t Studenta. Wpisuję DF liczbę stopni swobody 17. Określam P jaką wartość 5 setnych. Tu wpisujemy alfa, a nie P wartość naszą. Dokładamy opcję obustronnie 1 minus P i otrzymujemy wartość krytyczną taką samą w przybliżeniu jak z tablic, czyli 2,11. Zapisuję nasz obszar krytyczny jako sumę dwóch przedziałów od nieskończoności minus do minus wartości krytycznej i od plus wartości krytycznej do nieskończoności plus i wnioskuję podwójnie. Po pierwsze, stwierdzam, że wartość naszego testu nie należy do K oraz P wartość jest większa od alfa. Czyli mam wniosek, że mamy brak podstaw do odrzucenia hipotezy H0. Czyli inaczej mówiąc, różnica między średnimi wynikami chłopców i dziewcząt w tym teście jest statystycznie nieistotna. To koniec zadania. Dziękuję za uwagę.